Witam Ciebie serdecznie z mojej podróży bezdomnego nad tym oto zalewem. Kochani, dzisiaj przyszła mi taka refleksja, czy wino jest złe, czy wino jest dobre, bo miałem na ten temat rozmowę. Nie w tym rzecz na pewno, żeby taryfikować, żeby określać, żeby coś przekreślać jako zło, a inne rzeczy zakwalifikować jako dobre. Ja bym <laughs> odwołał się tutaj do filmu, jakkolwiek film jest robiony przez świat iluzji, to swoim sercem odnajdziesz tam wiele prawdy. Woda, wielka tajemnica. I teraz wróćmy do wina. Wino, wielka tajemnica. Czym tkwi szkopuł? Na pytanie, które ktoś mi zadał i motywował, że alkohol jest złem największym, a wino jest tego przekaźnikiem, że otwiera kody iluzji, że otwiera kody dewiacji, że otwiera inną świadomość. Ja z tym się w pełni zgadzam. Ktoś mi powiedział, Grzegorzu, jesteś hipokrytą. Ty w tym stanie świadomości pozwalasz sobie na lampkę wina? A ja mówię ci, ukochana, nie bądź świętsza od papieża. To oczywiście <laughs> humorystyczna dygresja, <clears throat> dosłownie z tego świata, bo przekreślanie ziemskich doświadczeń byłoby odcinaniem się od nich, byłoby im ich niezaliczeniem. Uważam, że jest to pułapka, wyjście z doświadczeń i potępienie ich jako złe jest dokładnie tym, czym prowadzący nasz świat ciemności, tak samo <clears throat> inaczej nazywając siły ciemności, tego by chciały, abyśmy nigdy nie ukończyli szkoły, jaką ziemia, jaką świat ciemności, którym ziemia się stał. My mamy wyjść i nie odgradzać się od <laughs> alkoholu, dlatego przykładowo, że miałem ojca alkoholika, nie dlatego, że miałam partnera pijaka, dlatego potępiam każdego, kto choćby łyczek spróbuje <laughs> tej mikstury.
A ja ci mówię, zobacz prawdę w sobie. Zobacz cudowny sok, który płynie w tej brzozie, w liściach, w winogronie. <laughs> To jest wino, nawet <laughs> tłumacząc starotestamentowe tak zwane przekazy, zapisy iluzji, znaczy to samo, co napój z winogron. To jest jedno tłumaczenie. I <laughs> raz jeszcze powiem zdanie, że Joszua w okresie święta Paschy nie przeczyłby temu i nie pokazywał, <laughs> Żydzi nie piliby wina, jakoby na weselu on czarował je i przemieniał wodę w wino. Jednak na pewno chodzi o oczyszczenie tego wina, o oczyszczenie napoju Bogu, aby ono ponownie stało się czyste. Nieraz mówiłem o klątwie Dionizosa, o zapisie Dionizosa, jaka została uczyniona. Mała dygresja. Dlaczego odwołuję się do świata Olimpów? Nie jako do świata bogów, jak przedstawia go mitologia. To był świat demonów. To był świat przejścia, dlatego próbował nas, nie mając telewizji, nie mając innych przekazów, kodować mitami, abyśmy przyjęli wino z zapisem, klątwą, aby ono dawało nam taką potwarz, upadek, sponiewieranie bogów, aby było nasycone kodami dewiacji, rozpasania seksualnego. Tak, komuś może ci się to źle kojarzyć. Może kojarzyć źle się tobie, bo po winie straciłaś swoją godność kobiecą, bo dała się mężczyźnie, który nie zasługiwał na twoją czystość, który czyhał na twoje złamanie. Dlatego masz w sobie wrogość nadal do każdego mężczyzny, a tego, który skosztuje łyk wina, napoju z winogron, <laughs> napoju z wiśni, napoju z czereśni sfermentowanego, przekreślasz go, że to jest krwiopijca, który zbezcześcił twoją czystość, który jest opętany, bo wino, jak sam mówisz, Grzegorzu, opętuje.
Otwiera rodzaj schizofrenii, niesie rodzaj afrodyzjaku. Kobieta staje się uległa demonowi, nie temu, którego kocha, tylko otwierają się w niej popędy. Nieprzypadkowo jest tu wiele ludzkich powiedzeń, <clears throat> że byłoby to, że jest to kwestią tylko wina, że każda kobieta jest piękna, tylko należy <laughs> napić się wina. I te powiedzenia właśnie otwierają przestrzeń iluzji, przestrzeń upadku bogów, którymi jesteśmy. Dlatego kosztując wino, poczuj sercem, że oczyszczasz te wino z wszystkich zapisów mitologii, demonów, którymi opętani żądzą rozpasania seksualnego, bogowie na Olimpie się stali. Kochani, ale zejdźmy na ziemię. Nie trzeba tego szukać, bo kapłan w świątyni iluzji celebrował śmierć męczeńską właśnie winem. Abyśmy utożsamili sobie to wino jako krew niejakiego Chrystusa. Nie mylić z Jezusem. Tę nazwę naprawdę głęboko wprowadzono w około IV wieku jako oddzielne nazwisko, jako Pana Zbawiciela, a Joszua nigdy takim się nie mienił. Mówił, że Twoje królestwo serca jest w Tobie, że masz żyć w prostocie dziecka, że masz cieszyć się życiem, że masz być dosłownie jak to dziecko, a nie piętnować, że to jest dobre, a to jest złe. Jestem wszystkim. Jestem <clears throat> całym światem tego upadłego Matrixa. Dlatego kochając wszystko czystą miłością, rozpuszczam tak kody w winie. <laughs> Mało tego, okazuje się, że niekoniecznie muszę spożywać tak jak piwo, które straciło smak, szacunek, tak jak alkohol, tak zwany ciężki wódki, który dawno, dawno przekreśliłem jako zupełnie zbędne. I teraz powracam do siebie, powracam do miłości, bo jednak ewidentnie jest to niezałatwione, skoro tysiące ludzi klęka przed śmiercią męczeńską i przed rytuałem czarnym.
Że oto pijmy krew Chrystusa, że to da nam zbawienie, jak będziemy też zagryzać Jego ciałem. To nie jest miłość. Ty jesteś miłością, a skoro widzisz takie czarne rytuały wokół siebie, w świątyniach śmierci, gdzie jest gloryfikowana śmierć męczeńska, a nie życie, to znaczy, że wino potępiłeś i ono nadal wyraża się jako potępione. Woda ma pamięć. Ten świat demoniczny rządzący nami poprzez świątynię śmierci, poprzez tubę informacji, jaką wyrocznie były, nadal nami włada. To znaczy, że wino nadal jest nieoczyszczone. To znaczy, że woda, z którego ono się składa, nadal jest zapisane. Ma pamięć demonicznego świata. I o to chodziło. Zaistnieliśmy w programie i ten program masz rozpuścić, ale masz dotrzeć do kodów naszej świadomości, które są zapisane w wodzie. Woda to twoje ciało. Woda to moje ciało, to ciało też mojego ojca, który nie stronił od żadnego trunku, a ja go kocham całą miłością, dlatego jest prawdziwie uwolniony z tych doświadczeń, które przyniósł dla mnie. Pokazał mi ojca, alkoholika, jakim ja sam w tym świecie bywałem. Powiedziałbym, jestem, bo to jest wszystko w teraz. Czas i wcielenia są iluzją hipnotycznego świata, w którym trwaliśmy, w którym myśleliśmy, że jesteśmy w linearnym zapisie. To było wszystko w teraz. Mój tatuś tak się składa, że genialnie pokazał mi te doświadczenia i okrucieństwo. <clears throat> Dosłownie wszystkie dewiacje, <laughs> przypały, przekleństwa, które pijąc alkohol wymawiał. Ja go kocham, bo kocham Ojca w sobie, bo kocham genialność Ojca w sobie. Dlatego już nie mam ojców ponad sobą i nie potępiam Ojca, dlatego nie potępiam ojcostwa, dlatego w pełni staję się ojcem, dlatego w pełni staję się ja i jednością z moim synem, jednością z moją córką, jednością z moją ukochaną, która już nie pokazuje mi uwłaczenia, poniżenia, która wie, że jest czystą miłością i tak następuje pojednanie. Znika przekleństwo, które wyrażałem <clears throat> jako alkoholik, jako ten, który nadużywał wina. A to wino, które kosztuję, jest czystą miłością matki, jest jej naturą, jest sokiem z winorośli, jest sokiem <laughs> z czereśni, który kosztuję i w którym zniknęła we mnie nuta cienia, że ja muszę się upijać, że muszę tego wypić dużo, aby uzyskać radość. To są bzdury. Tak jak <laughs> piołun czy inne zioła, spożywam tylko wtedy to, kiedy czuję, że mam na to ochotę, że jest mi to potrzebne i nie szukam złudnych podniet, złudnych afrodyzjaków, bo prawdziwie kocham siebie. I tego, ukochana, tego, ukochany, życzę Tobie, abyś odnalazł autentyczną radość w sobie. A w takiej miłości, w takiej radości odnajdujesz miłość, którą oczyszczasz zapisy w wodzie, którą jesteś, w wodzie, którą kosztujesz, w winie, które być może masz taką potrzebę, aby jeszcze spróbować, ale właśnie po to, aby głęboką miłością to wino oczyścić, aby <laughs> zniknął rodzaj zarazy, bo jestem tego świadomy, że alkohol w tym świecie był najpotężniejszym <laughs> uzależnieniem. Największy <laughs> czynił pucz wśród dzieci światła, którymi doświadczając teraz człowieka, budzimy się z upodlenia. Do tego on prowadził. Tego jestem świadomy. Wszystkich nośników, które niosła woda matki, a wino stało się tu arterią krwi demona. Abym ja spożywał właśnie takie wino, które dawało podniety rozpasania, które dawało zniewolenie dla kobiety, że ona oddawała się każdemu, kto ją poczęstował, kto ją oczarował, kto otwierał świat magii. Masz wreszcie zrozumieć, że Kościół to świat magii, to świat czarów i wino zostało wniesione na ten piedestał, zostało przeniknięte mocą potężnych elektrowni, które te świątynie w tym wymiarze pierwotnie były, nadal są. Ta moc magii przenikała wino, przenikała ciebie, bo ty je kosztowałeś, a piłeś <laughs> dosłownie jak jełop. Nie patrząc, patrzyłeś, aby waliło w głowę, aby dało ci złudzenie radości, że oto właśnie świetnie bawisz się po winie. A ja mówię ci, zajrzyj głębiej, ale zajrzyj nie do kieliszka, ale zajrzyj do swego serca, tak jak ja głęboko zaglądam. Kocham Cię. Dziękuję Ci za ten wspólny odpoczynek w mojej wędrówce rowerowej i do usłyszenia.